O, patrz pan, patrz pan, fajerwerki kątowe. Chociaż ja nie przepadam za kątowymi, ale są miłośnicy, którzy kochają.
Ja lubię. Ja.
No co tu mamy? Astronautę, bomberka i lockdowna. Bomber wydaje się na starucha. Astronauta i lockdown świeżutkie, bo jest gaoo Spectrum. No tu zresztą widzicie, jest... E... <laughs> Jest y, stare logo, po czerwona tu są po prostu te. No co, chyba lockdown jest najdroższy, bo kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Y, bomber i astronauta kosztują sto sześćdziesiąt. Tu mamy tak, po dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze trzydzieści milimetrów.
Kurna, kto tą drabinę kupił?
A co, drabinę chcę złożyć?
Widać, że zardzewiałe pieniądze. Ja pierdzielę.
No nie dorobiłem się, dzieci fajerwerków nie kupują, no.
Nie mogę, kurna.
E, jeśli chodzi...
Drabina z plastiku.
<laughs> Jeśli chodzi o lockdowna, tutaj nie wiem, Ginu jak nagrywa. Tutaj mamy całą gamę różnych, przeróżniastych nagród. Eee, no, tak to wygląda. Czas strzelania dwadzieścia sekund, czyli będzie dość dynamiczna. Ląd podstawowy, ląd rezerwowy. Gramatura pół kiloneku, czyli szwabki jeszcze kupią, będzie na F dwa. Eee, kod produktu Eco, myślnik F, myślnik L, dwadzieścia pięć, myślnik trzy. <laughs> Że nie skacz, bo zarwie stół. Eee, to chyba, znaczy ten blacik. I to chyba tyle, jeśli chodzi o tą kosteczkę. Gramaturę podam, to wszystko. Teraz weźmiemy sobie... Eee, wracam do was z powrotem. Sceny z kaczorkiem zobaczycie pod koniec filmu. Oczywiście ostrzegam, będą mocne. Eee, mamy tak, bomberka. Bomberek ile ma gramaturki? Bomberek ma też pół kilo, czyli F dwa, kod produktu. Nie chce mi się czytać. Zobaczcie, tak wygląda po prostu z przodu. Szata graficzna, no nie jest zła, jakaś taka... To jest granat. To jest ogólnie granat, teraz zauważyłem, jest zawleczka. Jest zawleczka. Find your best friend. Znajdź swojego najlepszego przyjaciela. Czy bomber będzie dzisiaj naszym najlepszym przyjacielem? To się okaże. I tutaj mamy jeszcze jedną kątóweczkę, astronautę. Eee, zresztą, zobaczcie, z bliska nie chcę mi się tego kodu produktu czytać, za długi jest. Połamię sobie język, zmęczyłem się.
Musisz dać pod światło, bo nie widać.
O, teraz widać. O, widzisz, co? Kamerzysta to kamerzysta, normalnie, no. Eee, I też pół kilo neku, sto sześćdziesiąt złotych.
Nie to co kaczorek. Gestapo idzie.
I zobaczymy, zobaczymy, co one potrafią w wolnej chwili.
Harman Gering.
Zapraszamy was oczywiście do Polic, Spółdzielcza dwadzieścia pięć. Sebastian, może wam jakiś rabat da, jak będziecie na miejscu. Nie, Sebek, pokaż, jakie gratisy dajesz. O kurde, chyba na miejscu żeś go robił. Patrz na jakie gratisy. Patrz tam, patrz tam, jakie gratisy. A żeby nie było, że fejur.
Żeby nie było, że fejur. Jak ktoś kiedyś dostanie tego gratisa, wrzuci na elitę, to daj ta znaka. Daj ta znaka. Bo to zanim ten odcinek wleci, to już dawno ten gra, gra, gratis komuś oddam. W szczególności, że my to nagrywamy zaraz przed Halloweenem. No i oczywiście zapraszamy do Piły, Radomia, do sklepów stacjonarnych. Fajerwerki fajne, wybór fajny. No i tyle. Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. Lecimy, zobaczymy, co te kostki potrafią. A pod koniec filmu dowiecie się, po co kaczorkowi był ten wulkan.
Powiedz, że ładnie pachnie. Oj, nie przesadzaj! Wczorajsza fasolka po brytońsku mani. Zimna oczywiście, ale zjadliwa.
Dobra. Widzimy się na strzelaniu. Pauza. Dobra, odpalaj. Don Bombero. Ale głucho i ciemno. Don Bombero, odległość pięćdziesiąt metrów. Zaraz zobaczymy. Wow! Wow! Oż! Wow! Ja się odsuwam do tyłu jeszcze. Bo nie dość, że była mina fajna, sam wystrzał był fajny, te kolory żywe. No i kamera nie objęła. Dawaj teraz lockdown. Dawaj lockdowna. Eee... Dobra. Ale sieka. To robi się. Jak za kątówkami nie przepadam, to to, to robi rozpierdziel. Ale to są typowe kostki ee, do pokazów. To są typowe kosteczki do pokazów. Ale dobrze, że jest, dawaj astronautę. Dobrze, że tutaj jest ląd podstawowy i rezerwowy. To nie jest taka, żeby sobie Janusz mógł odpalić Sylwestra jedną sztukę. To jest idealna kostka dla maniaka pirotechnicznego, który sobie może ją wkomponować. Cud, miód i orzeszki. No i dawaj astronautę, tu też nie powinienem się zawieść, bo to jest e, ta eko. A te eko wiem, robią robotę. No. Inny styl strzelania. Ale fajnie się rozchodzą. Nawet się dość długo utrzymują.
Chyba jeden pocisk nie dziabnął. Ale tu taki niedosyt czuję. Powiem tak, chyba lockdown sprawiło, że to wszystko chyba przygasło. Pierwsza fajna, bo seriami waliła. Kolorki, no, no stałem ile? pięćdziesiąt metrów, no to się oddaliłem z dziesięć do lockdownu. E, ale tak, jak miałbym oceniać, pierwsza, według mnie, nie chcę oceniać jej teraz, bo nie byłem zbytnio skupiony na tej wyrzutni, ze względu na to, że no, na czym innym byłem skupiony, tak to nazwijmy. E, więc nie chcę jej oceniać, żeby nie skrzywdzić, ale z tego co pamiętam, miała piękną minę, efekty naprawdę ogromne, nie mieściły się w kadrze, fajna była, ale nie chcę oceniać. Jeśli chodzi o lockdowna, lockdown rozpierdzielił system i według mnie, no to trzeba wziąć pod uwagę, że to jest kostka bardziej do pokazu, żeby ją wkomponować i ona się nie nadaje, żeby ją singlowo odpalać. E, więc biorąc to pod uwagę, że ją odpalamy w jakimś pokazie,
Kurwa, ja nie wiem, czy ja nie mam grubego czasem.
No, to niemożliwe.
dostaje dziewięć z plusem.
Ty, faktycznie.
A co?
Dobra, na razie nie mam weź cięcia. <laughs>
A, a, a jeśli chodzi o astronautę, to ona siódemkę zasługuje. Nie była zła, ale nie...
Ale ta była najdroższa, nie?
Lockdown była najdroższa.
Ta, z cracklingiem.
Ale najlepsza, nie? Nie ma co w ogóle gadać.
Bo sto siedemdziesiąt. Ale lockdown robił robotę.
Lockdown ta.
Zrobił robotę. Bomberek też nie był zły, ale no... Na skupiony byłem bardziej na czymś innym.
No, proszę. Nie ma żadnego rabatu ani nic.
A wy jak oceniacie, Andrzej? Bo ty stałeś pod...
No dwójka, dwójka rozwaliła system, crackling, e, korona cracklingu, a potem to eksplozja i
Ja nie mam żadnego rabatu ani nic.
Tak.
cała, całe niebo w cracklingu, więc,
Konto, moje rabaty.
Tak.
Widzisz? Żadne.
A na drugim miejscu?
więc no bomber, na trzecim astronauta.
Czyli dobra cena.
Dobra. Kaczor?
Hmm? Jeden, dwa, trzy.
A to mi się astronauta podobał.
Na drugim.
A, czyli bombę na trzecim. Maksiu?
Lockdown, bomber i astronaut.
As... Dino?
Astronauta mi nie siedział, lockdown, ojej, piękna kostka. <laughs> Fajny crackling i mina też zarąbista.
No. Tak.
No jedyny minus, że nie mam gdzie kątówek odpalać, no.
No ale to jest typowo do pokazu.
<laughs> No, ale ładna, ładna, naprawdę.
Czyli no... A czyli astronauta najsłabiej wypadła.
A bomber, okej.
No bo nie strzelała tymi, nie strzelała serią, tylko
Lepszy niż astronauta, no.
No.
pojedynczo robiła.
I znów to skupienie, przez co nie mogłem się skupić na bomberku. A Sebuś, a tobie jak?
Lockdown <clears throat> był dużo, dużo lepszy niż te dwie, ale potem był bomber, na końcu astronaut. Ale według mnie wszystkie się w miarę obroniły.
No ale lockdown to jest coś...
Nie ma jakiejś, nie ma jakiejś, że jest jakaś mega słaba na przykład, nie? Każdy, każdy obojętnie jaką kupił, będzie zadowolony, myślę.
Podróżny gusta. Trzymajcie się ciepło i na razie. Teraz weźmiemy sobie...
Pamiętaj, że się źle podprę.
Wiem, czuję.
Shake the ass! Shake the ass!
Żegnaj! Kaczorek znów odpala wyrzutnię!
Yeah, odpieramy! Od, od... Siła tarcia. Ty, z sufitu taśma leci. Cholera!
Co tu się dzieje? Ten pirohit jest nawiedzony!
Nie mamy jakiegoś... Maksiu, podaj tego wulkana kraklingowego. Nie, tego stożkowego.
Daj coś, daj coś cieńszego.
Masz, Grzesiu, idź. Idź, bo to będą sceny dla dorosłych. Idź sobie, już uciekaj. Idź sobie z tym wulkanem.
Siedzi! Ja, mamy to!
Jak tu tego czuba nie
Daj tego, rzymskiego ognia. O, cięższy.
Dobra.
Lepiej wejdzie. O, nie, ten jest za gruby.
Ja to chyba zrobię...
Rzymskiego ognia, tego gruba uratował.
Ja to chyba sobie cięcie zrobię i to dam...
O, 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 to je, ja Wisła.
Jak już skończymy strzelać.
Cześć, trzeba go.
Ty, jak mu to, jak on, jak mu to się wszystko podoba, nie?
O, pa jaki mam ogonek. Chcesz połapać?
Pierdolę!
Merdam do ciebie, wujciu! Ja cię lubię!
Daję dychę, żeby kaczorek tak...
Weź odpal. I będę tu nawalał w cały sklep.
Kaczor, na strzelaniu odpalimy ci.
Samochód parę, opa!
Ja mam lepszy kaliber dla ciebie, Grzesiu!
Lepszy?
Lepszy!
O!
Zobacz!
Pompy te poga. Bier tego cieniasa.
Oczywiście to są sytuacje jak nie należy. To, to nagrywa po prostu prawdziwy komik.
Kurwa, ten, e, kurde, ten to łatwo tak nie wchodzi. Muszę lepiej zastać po śladach. Patrzyma się! Nie, to jednak nie poślady. Teraz poślady trzymają.
Brońcie Boże w takiej sytuacji odpalajcie gdy fajerwerków. A widziałem takie filmiki.
Odpalaj, nie tykaj!
Ty, on mnie tym leje! Ja pierdzielę!
O!
On mnie lachą leje, ty!
Lubisz lachy!
Weź mnie nie bij, oła!
O!
On mnie lachą leje!
Weź go do buzi, weź go do buzi! Dobra, komentujemy, bo zaraz powiedzą, że za nudno jest. Chcą już strzelanie, dawaj.
Dobra.
Już powaga.